Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku dwa tematy. Po pierwsze, raport jednej ze służb antykorupcyjnych u naszego wschodniego sąsiada, konkretnie chodzi o Ukrainę i agencję NABU. Skala korupcji, te wszystkie oficjalne informacje na temat skali korupcji są porażające. Stan państwa ukraińskiego jest coraz gorszy pod tym kątem. Warto zaprezentować kilka informacji przekazywanych oficjalnie przez, przez samych Ukraińców, a przecież to pewnie tylko wierzchołek góry lodowej. Warto mieć to na uwadze, zwłaszcza w kontekście różnego rodzaju dziwnych pomysłów o przyspieszeniu akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej. Pytanie, czy z takimi strukturami państwowymi ma to w ogóle sens. Drugi temat, bardzo istotny, wizyta premiera Benjamina Netanjahu na Węgrzech, nierespektowanie przez Viktora Orbana nakazu aresztowania premiera Izraela wydanego jeszcze w listopadzie ubiegłego roku przez Międzynarodowy Trybunał Karny. Co to wszystko oznacza? Co to wszystko oznacza nie tylko dla Węgier, dla Izraela, ale także dla ładu międzynarodowego i jak rozumieć w ogóle tę politykę Viktora Orbana. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Ja Państwa zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału. Dziękuję za każdą postawioną kawę. Zachęcam do komentowania, szerokiego komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu. Dociera do nas coraz więcej informacji na temat afer korupcyjnych na Ukrainie. Właściwie nie ma tygodnia bez jakiejś afery na zapleczu Ministerstwa Obrony Ukrainy, czy też administracji wojskowej w różnych regionach. Biorąc pod uwagę chociażby te śledztwa, które zostały zakończone na przełomie marca i kwietnia, śledztwa prowadzone przez NABU, czyli ukraińską, Ukraińskie Narodowe Biuro Antykorupcyjne, coś odpowiednik naszego C B A oraz specjalną prokuraturę antykorupcyjną, no widać, że skala tych nieprawidłowości, skala korupcji jest ogromna. Jest ogromna. Warto tutaj przywołać kilka, kilka takich y, przykładów. Na przykład pięćdziesiąt osiem milionów hrywien miał zagrabić, dosłownie zagrabić wiceprzewodniczący Charkowskiej Rady Obwodowej. To w przeliczeniu pół, pięć i pół miliona złotych. Tam była stworzona, zorganizowana grupa w celu przejmowania energii elektrycznej z, z państwowego systemu, systemu Ukrainy. To wszystko oficjalne dane NABU, właśnie ukraińskiej tej służby, służby antykorupcyjnej. Inna, inny przykład, grupa dostawców żywności i urzędników Ministerstwa Obrony była zamieszana w wielką aferę takiego wzbogacania się poprzez zawyżanie cen żywności dla armii, dla ludzi, dla ludzi walczących na, na, na froncie. Tam miało, miało być zdefraudowanych siedemset trzydzieści trzy miliony hrywien, to jest około sześćdziesięciu ośmiu milionów, milionów złotych. I oczywiście możemy tutaj wymieniać mnóstwo takich przykładów oficjalnych ze strony właśnie N A B U, z informacji podawanych przez, przez służbę prasową tej, tej służby antykorupcyjnej. Mówi się o defraudacji zapasów żywności dla ludności cywilnej, o fałszowaniu dokumentów, o przyjmowaniu łapówek za wymiganie się od służby w wojsku i tak dalej, i tak dalej. No jest to ogromny, ogromny pro-, problem dla Ukrainy i tutaj no, trzeba jasno powiedzieć, że wszystkie postulaty mówiące o tym, że Ukraina miałaby być przyjęta do Unii Europejskiej, muszą uwzględniać potencjalne skutki. Po pierwsze, Ukraina nie jest krajem demokratycznym, jest krajem tak naprawdę bardzo mocno zoligarchizowanym, jest krajem bardzo mocno przesiąkniętym korupcją. Przykładów jest mnóstwo i są to oficjalne przykłady podawane przez służby, agencje państwowe ukraińskie. Co więcej, otwarcie rynku dla produktów, chociażby przemysłu rolno-spożywczego z Ukrainy, no, będzie skutkować potężnymi problemami dla, skutkowałoby potężnymi problemami dla polskiego, i także innych oczywiście, ale przede wszystkim dla polskiego rolnictwa, dla polskich konsumentów. Wiemy doskonale, jak bardzo dalekie od norm europejskich są standardy stosowane na Ukrainie. Wiemy, jak, jak to wygląda. To byłby potężny cios dla polskiego rolnictwa, wpuszczenie czy no właśnie otwarcie, otwarcie rynku, otwarcie tego swobodnego przepływu towarów, usług, ludzi z, z, z Ukrainą w, w znacznie większym stopniu niż to jest robione od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, chociaż też trzeba jasno powiedzieć, że dokonano zbrodni stanu przez otwarcie drzwi na przestrzał do państwa polskiego dla kilku milionów obywateli Ukrainy kompletnie niesprawdzonych ani pod kątem kontrwywiadowczym, ani każdym innym. To jest potężny problem, który, z którym Polska będzie musiała sobie radzić. Natomiast dzisiaj, patrząc na to, jak ogromny jest problem korupcji na Ukrainie, już nie mówię o tym upowszechnieniu się proced-, pro-, tego procederu wykupywania się od wojska, bo to jest na porządku dziennym. Aresztowa-, służby ukraińskie aresztują różnego rodzaju grupy lekarzy, urzędników lokalnych administracji, którzy fałszują wojskową do-, dokumentację i tak dalej, i tak dalej. Zresztą wystarczy spojrzeć na to, ilu młodych Ukraińców w wieku poborowym jest na terytorium państwa polskiego. We wszystkich większych miastach to, to, to widać.
To też te osoby jakoś wyjechały z Ukrainy, mimo że tam przecież obowiązuje stan, stan wojenny. No jest to potężny, potężny problem, bardzo wielu, setki tysięcy, miliony właściwie można powiedzieć, młodych Ukraińców nie chcą walczyć, nie chcą walczyć, doskonale sobie zdają sprawę, jak wygląda ten cały, ten, ten cały system. Miliony ludzi opuściło Ukrainę i, i bardzo jest wątpliwe, aby większość z nich chciała, chciała tam wrócić. To jest niestety potężny problem, ponieważ dzisiaj nikt w Polsce nie ma tego pomysłu na to, jak doprowadzić do repatriacji Ukraińców, czyli do ich po prostu powrotu do swojej, do swojej ojczyzny, a ten problem będzie się coraz bardziej nasilał różnego rodzaju napięć społecznych i problem no, szeroko pojęty wywiadowczy. No, szeroko już o tym też mówiłem i wielokrotnie mówiłem na temat wykorzystywania wielkich migracji do plasowania rezydentur wywiadu nielegalnego. To niewątpliwie miało miejsce po, po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pytanie, czy ktoś w ogóle ma nad tym jakąkolwiek kontrolę. Widać, że coraz częściej zatrzymywane są osoby podejrzewane o działalność sabotażową, dywersyjną, czy po prostu pracę na rzecz obcego wywiadu i są to no, z tych informacji prasowych coraz częściej obywatele, obywatele Ukrainy. No, problem jest naprawdę, naprawdę ogromny. Patrząc na, na te informacje N A B U, tej, tej właśnie Ukraińskiego Narodowego Biura Antykorupcyjnego, patrząc na informacje specjalnej prokurat- prokuratury antykorupcyjnej, to widzimy, że problem korupcji dotyka najważniejszych struktur państwowych Ukrainy. To jest, to jest potężny problem i mówienie o tym, w ogóle wprowadzanie do polskiej, do polskiej debaty publicznej jakichkolwiek pomysłów stworzenia czegoś na kształt Ukropolu, czyli Federacji Polsko-Ukraińskiej. Tutaj pan Marek Budzisz z firmy Jacka Bartosiaka bardzo mocnym był takim orędownikiem jeszcze na początku tej nowej fazy wojny na Ukrainie, tej eskalacji. No to to są pomysły absurdalne, biorąc pod uwagę stan państwa ukraińskiego, przeżartego korupcją, wiele struktur przeżarte absolutnie korupcją i z takim państwem, zdaniem pana Budzisza, mia- warto byłoby w ogóle robić jakiś wspólny, jakąś wspólną federację. No to jest absurd, to jest w mojej, w mojej ocenie tego typu pomysły są, idą absolutnie w poprzek polskiej racji stanu i polskiego interesu narodowego. Warto mieć to, warto mieć to na uwadze. Kiedy trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku premier Izraela Benjamin Netanjahu rozpoczął swoją oficjalną wizytę na Węgrzech, mógł niewątpliwie odczuwać sporą satysfakcję.
Nie tylko z tego względu, że Viktor Orban, premier Węgier, już w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oświadczył, że Węgry nie będą respektować nakazu aresztowania premiera Izraela, który nałożył, który wydał Międzynarodowy Trybunał Karny, ale także z tego względu, że Węgry oficjalnie ogłosiły wystąpienie z Międzynarodowego Trybunału Karnego. Co prawda ten okres wystąpienia jest roczny, ta, no, dopiero pełnoprawnie Węgry przestaną być członkiem M T K za dwanaście miesięcy, niemniej jednak już niewątpliwie to jest duży sukces dyplomatyczny, polityczny samego Benjamina Netanjahu. Myślę, że jest to także o wiele poważniejsza kwestia, o wiele poważniejszy problem we współczesnych stosunkach międzynarodowych. Po pierwsze, musimy sobie zdawać sprawę, że Węgry cały czas jeszcze formalnie są członkiem tego Trybunału Karnego, Międzynarodowego Trybunału Karnego. Zatem w sposób absolutnie no, taki ostentacyjny naruszyły te zasady panujące wśród, wśród państw respektujących nakazy Międzynarodowego Trybunału Karnego. Widać, że Budapeszt narusza orzeczenie Międzynarodowego Trybunału Karnego, a Europa, czyli Unia Europejska w tym przypadku, kompletnie nic z tym nie robi, nie ma żadnej reakcji przeciwko, przeciwko Węgrom. Natomiast te, ta, to jest bardzo ważny precedens, ponieważ jest to istotny, bardzo powiedziałbym nawet milowy krok w kierunku podważania prawa międzynarodowego. Oczywiście to nie jest jedyny, jedyne podważanie prawa międzynarodowego. Ono w ciągu ostatnich dekad było łamane wielokrotnie, ale w krótkim czasie mamy do czynienia z całą serią różnego rodzaju aktów, które pokazują, że tworzy się na naszych oczach świat, w którym prawa, normy już ostentacyjnie są łamane. To już nikt nie próbuje tutaj stosować jakichś zabiegów erystycznych, retorycznych, zasłaniać się różnego rodzaju wybiegami takimi narracyjnymi. No nie, właściwie w świetle, w świetle kamer, w świetle reflektorów łamane jest prawo międzynarodowe. Mocarstwa dają sobie prawo do zmian granic, do zmian także politycznych w innych krajach, dokonywania takich zmian i właściwie no, łamiąc i prawa zapisane, te prawa pisane i te nieformalne często zasady regulujące stosunki międzynarodowe. Kiedy Trump mówi o aneksji Grenlandii, kiedy Izrael dokonuje no, tego, czego dokonuje w strefie Gazy, czy, czy dokonując inwazji na Liban, czy, czy, czy wejścia do Syrii, czy ostrzału Jemenu. No, widzimy, że zaczyna, zaczynamy żyć w świecie, w którym te prawidła geopolityki, ta klasyczna geopolityka właściwie wraca. Mocarstwa dzielą strefy wpływów, nie patrząc na prawo międzynarodowe. I widać, że dzieje się to oczywiście na naszych oczach, dzieje się to w Europie. Ta wizja Izraela, tych elit, establishmentu izraelskiego jest zupełnie inna niż wizja Unii Europejskiej. To też musimy sobie zdawać sprawę. Te wszystkie normy, prawo międzynarodowe, respektowanie, poszanowanie prawa międzynarodowego, które miało być takim filarem powojennego ładu, który miał nie dopuścić do powtórki okrucieństwa z okresu drugiej wojny światowej, to wszystko odchodzi. To wszystko odchodzi. Ten, ta także demokracja liberalna, która miała być końcem historii, tym fukuyamowskim końcem historii, okazała się wielką iluzją. Dziś Stany Zjednoczone są na najlepszym kursie do tego, aby całkowicie odejść od zasady demokracji liberalnej, ale także od bycia tym gwarantem globalizacji, dostarczycielem dóbr publicznych, takich jak swoboda na przykład żeglugi na poszczególnych akwenach, czy jeżeli chodzi o dostarczanie bezpieczeństwa. Widać, że ta koncepcja zrolowania amerykańskiej obecności w Europie, a przynajmniej jego istotnej, istotnego ograniczenia, to jest ten element procesu nazywanego przez Josepha Nye'a pułapką Kindlebergera. Mówiłem o tym Państwu już w podcaście geopolitycznym w czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku. Jeśli dobrze pamiętam, to był czwartego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Warto sięgnąć do tego archiwalnego odcinka podcastu geopolitycznego, gdzie dokładnie mówię, na czym polega ten proces i wtedy prognozowałem, że Amerykanie będą się wycofywali, będą się także wycofywali z Europy, będą się koncentrowali na swoich strategicznych interesach na Indo-Pacyfiku, na Bliskim Wschodzie, będą ograniczać swoją rolę dystrybutora dóbr publicznych. To się dzieje na naszych oczach. Warto także sięgnąć do mojej książki z dwa tysiące osiemnastego roku Geopolityka a bezpieczeństwo Polski, gdzie również opisywałem i pułapkę Kindlebergera, i pułapkę Tukidydesa, ale gdzie także mówiłem o trzech drogach geopolitycznych dla państwa polskiego. I właściwie tu się nic nie zmieniło. Tak naprawdę jest po dziś dzień aktualna ta książka i te moje rozważania tych trzech scenariuszy. Wracając do Węgier, to jest bardzo ważne. Widać, że wśród polskich konserwatystów, czy nazwijmy to polskiej szeroko rozumianej prawicy, jest duża, duże zaniepokojenie takim zbliżeniem węgiersko-izraelskim. To wynika z pewnego niezrozumienia polityki międzynarodowej. No, trudno analizować stosunki międzynarodowe, trudno analizować geopolitykę, przymierzając do tego etykę i moralność charakterystyczną dla jednostek, dla, dla po prostu dla, dla ludzi. Tutaj chłodna analiza. Viktor Orban nigdy nie mógłby sobie pozwolić na tak swobodną politykę zagraniczną, tak swobodną politykę bezpieczeństwa, granie na wielu fortepianach, realizację polityki wielowektorowej, no bez, bez tych dobrych relacji z Izraelem. To jest wynik czegoś, co jest tajemnicą Poliszynela. Ale warto o tym także, warto to powtórzyć, skoro powstają poważne publikacje naukowe w Stanach Zjednoczonych na temat lobby izraelskiego w polityce zagranicznej Stanów Zjednoczonych, no to też warto powiedzieć o tym, że to lobby proizraelskie jest bardzo silne w zachodniej hemisferze, w tym, co umownie nazywamy kolektywnym Zachodem, jeżeli chodzi o media, zwłaszcza jeżeli chodzi o media, ale także środowiska biznesowe, niezwykle wpływowe, to lobby proizraelskie jest niezwykle silne. Gdyby Viktor Orban był traktowany przez Izrael jako wróg, był traktowany jako przeciwnik, był traktowany jako polityk antyizraelski, jestem przekonany, że izolacja jego, jego partii i samych Węgier byłaby bardzo daleko posunięta i zostałby po prostu zmuszony do innego, innego kursu albo po prostu skończyłby, skończyłby karierę polityczną. Tak po prostu wyglądają realia. No niestety, czy się to komuś podoba, czy nie, tak wyglądają dzisiaj realia. Nie ma się co obrażać na rzeczywistość, trzeba ją analizować taką, jaką ona jest. Można oczywiście zastanawiać się, jak, dlaczego Węgrzy są inaczej traktowani przez lobby proizraelskie niż Polska, dlaczego wobec państwa polskiego są wysuwane żądania, mimo tego, że Węgrzy przecież wiemy, po której stronie byli w okresie drugiej wojny światowej, a wiemy, po której stronie byli Polacy. Mimo to z uwagi na naszą historię i te uwarunkowania także historyczne i polityczne, ale także nieumiejętną politykę państwa polskiego, radzenia sobie z roszczeniami środowisk żydowskich, bo trzeba to też jasno powiedzieć, no sytuacja wygląda tak, a nie inaczej. Trzecia Rzeczpospolita, establishment polityczno-medialny Trzeciej Rzeczpospolitej nie potrafił od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego poradzić sobie z tego, tego typu roszczeniami, które narastały systematycznie. No, apogeum nastąpiło w okresie pierwszej kadencji prezydenckiej Donalda Trumpa, <clears throat> o czym dzisiaj spora część tej konserwatywnej prawicy nie chce pamiętać, że to właśnie w okresie Trumpa, kadencji Trumpa pojawiła się ustawa cztery cztery siedem i te roszczenia o tak zwane mienie bezspadkowe. Wiemy, jak się zachowywali ambasadorowie Stanów Zjednoczonych w Polsce. Pytanie, jak to będzie wyglądać przy nowym ambasadorze. Thomas Rose, myślę, że będzie bardzo twardy kurs tutaj obierał na to. No, widać, że nie było żadnej, żadnej próby nawet systemowego tego rozwiązania, tego problemu, te, tych napięć w relacjach polsko-izraelskich. Co więcej, Dochodziło do różnego rodzaju scysji, do różnego rodzaju takich napięć dyplomatycznych, do znieważenia polskiego ambasadora w Izraelu i tak dalej, i tak dalej. Nie było żadnego pomysłu na rozwiązanie tej, tych, tych, tych napięć, tych sporów. Inne kraje, które uczyniły bardzo wiele złego dla narodu żydowskiego, mają dzisiaj poprawne relacje, natomiast Polska, która była, była bardzo przyjaznym przez wieki krajem dla, dla, dla narodu żydowskiego i, i wyznawców judaizmu, no dzisiaj jest traktowana tak, jak jest traktowana. Możemy oczywiście tutaj debatować i szeroko to wszystko omawiać, natomiast no, faktem jest, że słabość polskiej dyplomacji, słabość polskich, polskich elit politycznych jest, jest bardzo istotna w tym, w tym zakresie. Trudno też no, nie zauważyć faktu, że dziś w Europie bez naprawdę silnej kultury strategicznej, bez polityki wielowektorowej nie da się prowadzić odpowiedzialnej polityki spod znaku realizmu suwerennego. Co do samego Viktora Orbana, czy nam się to podoba, czy nie, no jest to polityk skuteczny. Jest to polityk skuteczny, jeśli chodzi o interesy, interesy samych Węgrów. Bardzo umiejętnie lawiruje. Pytanie, w którą stronę oczywiście pójdzie Unia Europejska, czy ten, czy te, ta polityka elastyczna Orbana, czy ta postawienie bardzo mocne na bliskie relacje z Netanjahu, z Izraelem, czy te kontakty bardzo bliskie z Chinami, z Rosją, czy pozwolą Węgrom zachować większą dozę takiej, powiedziałbym, autonomii strategicznej, większą dozę suwerenności niż na przykład państwu polskiemu. Trudno dzisiaj to, to prognozować. Niemniej jednak jest to polityka moim zdaniem o wiele lep- lepiej dostosowana do realiów świata multipolarnego, świata wielobiegunowego niż polityka, którą realizowały i realizują jeszcze elity, w cudzysłowie elity trzeciej Rzeczpospolitej, które wsadziły wszystkie jajka do jednego koszyka, które w dwa tysiące trzecim roku sprzedały polską suwerenność za piętnaście milionów dolarów gotówką Stanom Zjednoczonym, tworząc eksterytorialne więzienie, tajne więzienie obcej służby specjalnej w Starych Kiejkutach. Polecam Państwu po raz kolejny bardzo głośny artykuł Washington Post, amerykańskiego dziennika, pod tytułem Ukryta historia więzienia C I A w Polsce. Artykuł z dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące czternastego roku, szeroko rezonujący na całym świecie, pokazujący te kulisy, gdzie na początku dwa tysiące trzeciego roku z Berlina, czy z, ze sta-, generalnie z Niemiec, z Niemiec pocztą dyplomatyczną piętnaście milionów dolarów gotówką zostało przewiezione do ambasady Stanów Zjednoczonych przy ulicy Pięknej. Tam funkcjonariusze agencji wywiadu mieli odebrać te pieniądze. Doszło do no, niewyobrażalnego wręcz skandalu, złamania konstytucji, złamania zasady suwerenności państwa polskiego. Osoby, które miały brać udział w tym całym procederze, które także wiedziały oczywiście o tym wszystkim, łącznie z premierem ówczesnym Leszkiem Millerem, z zastęp-, zastępcą szefa agencji wywiadu pułkownikiem Andrzejem Derlatką, po dziś dzień nie usłysz-, nie usłyszały te osoby żadnych zarzutów. Mamy do czynienia z, z sytuacją, w której establishment trzeciej Rzeczpospolitej, tak jak powiedziałem, powiesił polskie bezpieczeństwo na klamce w Waszyngtonie. Obecnie z wielkim hukiem z tej klamki to bezpieczeństwo spada. I nikt nie ma dzisiaj żadnego pomysłu wśród establishmentu polityczno-medialnego trzeciej Rzeczpospolitej, co zrobić dalej realnie, aby zachować polską suwerenność. Oczywiście nie mówię tutaj o pomysłach zwolenników federalizmu europejskiego, bo takich jest cała masa i oni chcieliby rozpuszczenia polskiej suwerenności w Europie Federalnej, w Stanach Zjednoczonych Europy, ale jeżeli chodzi o pozostawanie niepodległym, suwerennym bytem, no to już jest znacznie gorzej, jeśli chodzi o ten, o ten establishment. Droga Trumpa jest oczywiście naznaczona specyfiką węgierską. To oczywiście nie, nie da się jeden do jednego porównać, czy jeden do jednego skopiować drogi węgierskiej, jeśli chodzi o strategię wielowektorową. W wielu aspektach byłoby to zresztą niekorzystne dla, dla, dla Polaków, natomiast no też warto, warto, cen-, warto, może inaczej, warto wyciągać to, co, na, to, co najlepsze, to, co naj, najskuteczniejsze, jeżeli chodzi o tę możliwość lawirowania i um, uelastyczniania się na tyle, aby zachować podmiotowość w świecie multipolarnym, w świecie wielobiegunowym, bo te przeciągi geopolityczne będą coraz, coraz silniejsze, będzie coraz większy nacisk na desuwerenizację państw narodowych i warto z tego wyciągać oczywiście wnioski. Dziękuję Państwu za uwagę.